Wszyscy spodziewali się, że Złote Lwy na festiwalu w Gdyni zgarnie Boże Ciało. A tu niespodzianka, nagrodę sprzed nosa sprzątnął Bożemu Ciału Obywatel Jones. I choćby dlatego warto o tym filmie porozmawiać.
Gareth Jones to młody, ambitny walijski dziennikarz, który dzięki swojemu kręgosłupowi moralnemu oraz niezwykłej intuicji dziennikarskiej przeczuwa już na początku lat trzydziestych, że ambicje Hitlera są wielkie, a jednocześnie nie wierzy w propagandę Związku Radzieckiego. I wcale nie wierzy, że żyje się tam dobrze i dostatnio. I w przeciwieństwie do innych postanawia mówić o tym głośno. Zaczęło się od festiwalu w Gdyni i myślę, że to jest dobry punkt wyjścia, ponieważ faktycznie to było duże zaskoczenie, że jednak Obywatel Jones, który pod innymi kategoriami jednak był dość anonimowy, tutaj wygrał główną nagrodę. Ale kiedy na scenę wyszła Agnieszka Holland, od razu było wiadomo, dlaczego wygrał. Żeby Agnieszka Holland mogła wygłosić swoją płomienną, zresztą ważną przemowę, która była bardzo przemyślana i bardzo wymowna. I myślę, że w pewnym sensie można było się tego spodziewać, że po tym, co się działo w Gdyni w tym roku, jakie były perturbacje, jaka była tam atmosfera, no to potrzebny był taki bardziej polityczny wydźwięk, bardziej taka deklaracja jury, no po której stronie jesteśmy. Jesteśmy po stronie prawdy, a nie jakichś dziwnych przekrętów. No i też o tym jest Obywatel Jones.
To jest decyzja typu Bogu świeczkę, a diabłu ogarek, ponieważ Agnieszka Holland chyba nigdy nie miała tak pozytywnych recenzji, przynajmniej od bardzo dawna, w prawicowej prasie, jak w przypadku Obywatela Jonesa, a z drugiej strony właśnie odbierając tą nagrodę wygłosiła tą płomienną mowę na rzecz środowiska filmowców, na rzecz wolności środowiska artystycznego.
Wolności artystycznej.
Tak więc no, w pewnym sensie można to uznać za pewien konsensus, chociaż myślę, że te środowiska takie prorządowe na pewno nie były zadowolone z tej mowy, jaka została tutaj wygłoszona. Nie mamy żadnych wątpliwości, że Obywatel Jones jest znacznie gorszym filmem niż Boże Ciało, które póki co z tego, co widzieliśmy w tym roku z polskich filmów, nie ma żadnych konkurentów.
Mhm. Mhm.
Ale no właśnie kino Agnieszki Holland zazwyczaj wywołuje takie emocje, że często nie patrzy się na to, czy ten film jest realnie dobry, tylko staje się po jakiejś stronie, ponieważ kino Agnieszki Holland jest mocno publicystyczne.
Tak, no ona sama o sobie mówi, że ma temperament obywatelski.
I to widać i to z drugiej strony też psuje jej kino, mam wrażenie, ponieważ niekiedy właśnie emocje, tempo akcji schodzą na drugi plan, a w zamian za to otrzymujemy taki felieton obywatelski na ważny temat, przez co cierpią na tym dialogi, ponieważ często są drętwe, łopatologiczne i próbują właśnie nam wyłożyć jakąś bardzo konkretną myśl. Cierpią też na tym bohaterowie, ponieważ często są właśnie trybikami tych myśli, a jednak filmy Agnieszki Holland nie mają tego nerwu wczesnej twórczości Krzysztofa Zanussiego, który rzeczywiście układał nam taką dyskusję racji, ale robił to w sposób wspaniały, ponieważ też sama akcja nie była taka ważna, a jednak Agnieszka Holland próbuje nam udawać, że ta akcja i dzianie się w filmie jednak jest ważne.
Myślę, że nie ma co generalizować, bo oczywiście po prostu w twórczości Agnieszki Holland to faktycznie jest, przynajmniej dla mnie, że coś się utrafi, a dwa razy się nie utrafi, ale no na przykład Pokot bardzo ciepło trzymam w sercu i to był film bliski moim ideałom i takim przedstawieniu świata. I zresztą był też dość mocno symboliczny i ta symbolika też do mnie trafiała, dlatego no może to też chodzi o dobór aktorów, którzy mają większe doświadczenie, którzy lepiej mogą sprzedać to, co jest napisane i jakoś to właśnie ułagodzić artystyczną wrażliwością.
Mhm. To prawda, że Agnieszka Mandat w Pokocie rzeczywiście te takie, powiedziałbym, czasem koślawe dialogi bardzo ładnie umiała ograć, ale też to, co powiedziałaś, że być może Pokot jednak był ci bliższy ideologicznie, to też właśnie jednak tak jest z Agnieszką Holland, że cieplej myślimy o tym. No a ten film Obywatel Jones już nie jest aż tak y, aktualny.
Tak, no właśnie paradoksalnie on miał być bardzo aktualny, tylko no tutaj w zasadzie nie ma żadnej myśli ideologicznej, ponieważ myślę, że nikt nie ma wątpliwości, że prawda powinna stać na pierwszym miejscu, każdy z nas powinien mieć ten kręgosłup moralny, który każe nam robić rzeczy właściwe i nie ukrywać czegoś tylko dlatego, bo jest nam to wygodne i jesteśmy w stanie poświęcić życie milionów czy chociażby jednej osoby, żeby nam było trochę lepiej. I te mechanizmy władzy i różnych zależności w tym filmie zostały całkiem nieźle pokazane, tylko no właśnie zostały pokazane tak bardzo na sucho, ponieważ Agnieszka Holland sama mówiła o tym, no, że nie bierze się za dokumenty, chociażby żeby mówić o tym wielkim głodzie na Ukrainie, dlatego że jednak woli przedstawić tą historię w sposób bardziej emocjonalny, bardziej empatyczny, żebyśmy zobaczyli ten film, wczuli się w bohaterów i zrozumieli właśnie tak emocjonalnie, co to znaczyło. I dlatego właśnie robi filmy fabularne Agnieszka Holland. Tylko że no W tym filmie dla mnie się nie zadziała ta alchemia kina. Jakby wszystko wydaje się bardzo poprawne, jest wiele elementów technicznych bardzo dobrych, a jednak wszystko nie zagrało. I bym właśnie winą przede wszystkim obarczyła scenariusz, który jednak zbyt bardzo ufa dialogom, które są często źle poprowadzone, często takie koślawe, niemrawe, które psują dynamizm całej akcji. I też chyba niedoświadczeniu aktorów, moim zdaniem główny aktor James Norton nie podźwignął tej roli. Może to nie jest z jego winy, bo na przykład...
No, scenariusz myślę, że też był zbyt papierowy.
Tak, ale dla mnie ten bohater jest bez osobowości. Jest absolutnie nijaki. Najbardziej oryginalną, ciekawą, charakterystyczną rzeczą, jaką ma, to są jego okrągłe okulary, które czasem ładnie tak błyskają światłem i to tak.
No tak, operatorsko ten film jest dobry, dlatego też okulary są <laughs> najlepszym elementem postaci Garetha Jonesa.
No i tutaj powstaje ten problem. Jeżeli mamy problem z głównym bohaterem, w ogóle go nie odczuwamy, jest dla nas postacią przeźroczystą, która nijak nie jest w stanie być naczyniem na nasze emocje, która nie jest w stanie nas pokierować w stronę emocjonalną, którą my jako widzowie mamy podążać, no to film się staje trochę bez sensu. Zwłaszcza taki film, który opowiada o tak ważnych, przejmujących rzeczach, bo ten główny bohater jest naszymi oczami, jest naszym sercem. Jeżeli nie ma tych oczu, nie ma tego serca, to nie ma filmu.
Być może jak często w przypadku takiego kina środka, ponieważ to jest też film, który chce być kinem środka, problemem jest zachowawczość, ponieważ z jednej strony właśnie nie mamy jakiejś takiej próby troszeczkę bardziej eksperymentalnej formy, bo mówisz, że ten bohater jest naszymi oczami. Gdyby on był w taki bardzo mocny sposób naszymi oczami, gdybyśmy patrzyli point of view bardziej na to wszystko, co on obserwuje, czy w Związku Radzieckim, czy już na Ukrainie, kiedy odkrywa ten wielki głód, to może bardziej by nas to przejęło, że musielibyśmy na tą odrażającą rzeczywistość spojrzeć bez żadnych upiększeń. A z drugiej strony, jak mówimy o tej felietonowości tego filmu, to problemem jest znowuż płaskość. Tak naprawdę nie wchodzimy mocniej w zależności władzy. To są takie bardzo podstawowe zależności władzy. Nie wchodzimy głębiej, dlaczego ten wielki głód w ogóle się zadział. Jest tylko kilka drobnych elementów, a później okazuje się, że nasz bohater obnaża w ogóle ten wielki głód na całym świecie, ale tak naprawdę poza tą informacją, że puścił ją w świat, to nie wiemy, co on tak naprawdę wie, bo wydaje się, że nic nie wie. Dosłownie był na tej Ukrainie przez chwilę. To wygląda trochę absurdalnie z tej perspektywy. Więc problemem tego filmu jest tak naprawdę zachowawczość i płytkość mimo wszystko tej tematyki.
Tak, to prawda, ten film można przyrównać trochę do takiego baneru informacyjnego. Mieliśmy się z tego filmu dowiedzieć, że był ktoś taki jak Gareth Jones.
Bo faktycznie jest to postać dość zapomniana, a jednak pomimo jego krótkiego życia dość mocno się zapisała na kartach historii, jednak jego taka kasandryczność no robi wrażenie. Z drugiej strony mieliśmy się dowiedzieć, że było coś takiego jak wielki głód na Ukrainie. My to wiedzieliśmy. Myślę, że w ogóle jednak ta część bardziej starosowiecka bardziej była świadoma tych rzeczy, ale no załóżmy, że to jest film anglojęzyczny i może szerzej ta świadomość będzie rozpowszechniona na zachodzie dzięki temu filmowi, chociaż pewnie nie, no bo jednak ten film myślę, że aż taką oglądalnością cieszyć się nie będzie. Co nie zmienia faktu, że no dobrze, że taki film powstaje o tym temacie, ponieważ takich filmów jest mało i Agnieszka Holland mówiła o tym, jak bardzo Ukraińcy doceniają ten film, też zwłaszcza w aktualnym klimacie politycznym, że znowu są trochę zapomniani, znowu są trochę zepchnięci na ten margines historii i niedługo zadzieje się wielka premiera na Ukrainie, zresztą zdjęcia też były kręcone na Ukrainie. I co ciekawe, niektórzy ze statystów, którzy brali udział w filmie, mieli przodków, którzy doświadczyli tego wielkiego głodu i często byli jego ofiarami. Więc ta taka zależność emocjonalna, pamięć, docenienie tego, że się jednak o tym mówi, no jest ważna, oczywiście, ale no poza takim prostym uświadomieniem było coś takiego, no niewiele więcej się tutaj zadziewa.
Tak naprawdę właśnie Agnieszka Holland dużo więcej by dobrego zrobiła, gdyby jednak zdecydowała się na coś bardziej szokującego i intensywnego, bo wtedy no rzeczywiście ten film odbiłby się dużo szerszym echem. Nawet na Berlinale próbowano docenić ten temat, no ale tak mimo wszystko była świadomość, że to tak się całkiem nie zgrywa i nie do końca się ogląda.
Mhm. No ja bardzo żałuję, że pomimo iż ten film miał być przede wszystkim właśnie o tym odkryciu wielkiej prawdy, o wyprawie Garetha Jonesa na Ukrainę, no to my jesteśmy na tej Ukrainie piętnaście minut. I to czasem wygląda wręcz absurdalnie, tak bardzo pokracznie, ponieważ nasz bohater gdzieś tam się kryje po kątach, ucieka w śniegu, co chwila właśnie gdzieś tam siedzi na totalnym pustkowiu, no więc jak mamy poznać te wioski? Jak mamy poznać historię tych obywateli? Już nie mówiąc o tym, że nasz bohater jest taki niezwykle płaski, właśnie przez to, że mamy tylko piętnaście minut na tą sekwencję, to te rzeczy postępują niezwykle szybko i mamy poczucie, że nasz bohater po pół dnia spędzonego na Ukrainie już stracił całe jedzenie i już mu doskwiera tak wielki głód, że musi jeść korę. Miałam poczucie, że te sceny dzieją się za szybko i pomimo iż niektóre z tych scen są bardzo dobrze zainscenizowane, bardzo dobrze poprowadzone, pokazany ten dramat, są bardzo mocne pomysły na pokazanie, jak wyglądał ten głód, to one nie są zasłużone, ponieważ no mamy poczucie, że ten Gareth no ledwo tam spędził chwilę, no i już po prostu czuje dokładnie to samo, co Ukrainiec. No, no nie!
Tu można byłoby zbudować kontrast pomiędzy tymi ludźmi, którzy długo cierpią, a on jest krótko i już jako człowiek przyzwyczajony jednak do dobrobytu no nie może sobie z tym poradzić, ale tego też w tym filmie nie ma. I tak jak powiedziałaś, ten film jest zaskakujący pod tym względem, że rzeczywiście jest sporo scen bardzo dobrze zainscenizowanych, że one w odseparowaniu od reszty są bardzo ciekawe, interesujące, przyciągają wzrok bardzo dobrymi zdjęciami Tomasza Naumiaka, ale jak się to poskłada w całość, no to to wcale nie jest tak, że dobre sceny muszą złożyć się razem ze sobą na dobry film.
Dokładnie, bo nie ma tej dynamiki, nie ma takiego poskładania narracyjnego, że wiemy dokładnie, co się dzieje, gdzie jesteśmy i mamy takie poczucie, że to wszystko ma sens.
A poza tym jest dużo skrótów narracyjnych, takich banalnych skrótów narracyjnych, które też nie pomagają się nam w to wczuć.
No i no, dla mnie jednak największym problemem jest ten główny bohater, który miał nas prowadzić emocjonalnie przez całą historię, a przez to, że jest nijaki, no to jak miałam cokolwiek poczuć? Jeszcze, żeby bardziej skomercjalizować ten temat, jeszcze bardziej to wszystko udramatycznić, no to oczywiście mamy wątek miłosny, który jest absolutnie moim zdaniem niepotrzebny, ale z drugiej strony no nie ma problemu z niepotrzebnym wątkiem miłosnym, który jednocześnie no jest ogniem emocji i wielkiej chemii.
Niepotrzebne.
Tutaj nic takiego się nie zadziało, dlatego jesteśmy wręcz zaskoczeni, że no nasi państwo się jakoś tam pokochali.
Ja nawet nie wiem, czy oni się pokochali, tym bardziej, że widać, że Agnieszkę Holland jednak tak naprawdę ten motyw nie interesuje, traktuje go po macoszemu, więc przydatność tego jest co najmniej zerowa.
<laughs>
Rzeczy, które nasz bohater dowiaduje się od Ejdy, równie dobrze mógłby się dowiedzieć od kogoś innego w innej sytuacji. Także to było naprawdę totalnie zbędne.
Znaczy nie no, mógł się od niej dowiedzieć, ale no nie musiało to się wiązać z jakimś romansem. Po co to? Tym bardziej, że właśnie tej chemii tam ni hu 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 nie było. Zresztą tak sobie pomyślałam pod koniec tego filmu, że większy wstrząs emocjonalny i takie pobudzenie wyobraźni i empatii wywołał we mnie pięciozdaniowy ustęp ze Swietłany Aleksijewicz „Wojna nie ma w sobie nic z kobiety”, gdzie jedna z bohaterek opowiada historię Ukrainki, z którą była na wojnie i która właśnie przeżyła ten wielki głód, żywiąc się końskim łajnem i przeżyła jako jedyna ze swojej rodziny, dlatego że było w stanie przełknąć to końskie łajno. I to zrobiło na mnie znacznie większe wrażenie i znacznie bardziej poczułam wagę tej sytuacji, co tam się działo, niż podczas całego filmu Obywatela Jonesa.
Jak już mówimy o odniesieniach literackich, to w tym filmie pojawia się również Orwell i myślałem, że on będzie taką dosyć ładną klamrą dla tego filmu, ale no właśnie to jest problem cały tej publicystyczności w tym filmie, że jak przychodzi co do czego, to widz musi dostać łopatą w łeb, żeby się dowiedział, że te fragmenty, które słyszy w filmie, są z folwarku zwierzęcego, że to konkretnie George Orwell i okazuje się, że nagle nie zostaje żadne pole dla spostrzegawczości chociażby widza, co...
Mhm. Tak, nie ma żadnego zaufania do niego, absolutnie. Jakby po pierwszych minutach osoba Bardziej zorientowana wie, o co chodzi, a później jak do tego wracamy, no to już w ogóle myślę, że większość osób wie, o co chodzi, ale no i tak trzeba dopowiedzieć, żeby nie było wątpliwości, żeby wszyscy wiedzieli, zajrzeli do książki.
Ja się obawiam, że właśnie cały jest taki problem, że Agnieszka Holland nie ufa widzowi i dlatego nie mamy bardziej skomplikowanych zawiłości politycznych, i dlatego nie mamy w sposób bardziej skomplikowany wyjaśnionego Wielkiego Głodu, no i dlatego właśnie nie mamy taką sytuację z Orwellem.
Mhm.
No ale niestety dobry film potrzebuje trochę zaufania do widza.
Tak, ja bym powiedziała, że to jest taki film szkolny z walorami artystycznymi.
Bo tak, bo trzeba docenić, że po pierwsze ten film widać, że został dobrze dofinansowany.
Mhm.
Tutaj nie ma żadnej biedy. To, co chciała Agnieszka Holland zrobić, to zrobiła i zrobiła to dobrze. Jest właśnie ta bardzo dobra inscenizacja, dobra scenografia, dobre kostiumy, naprawdę wybijające się zdjęcia, które bardzo często właśnie pokazują ten świat w krzywym zwierciadle. Mamy lustra, mamy różne posadzki, odbicia.
Tak, jest. Tak, przebicia przez różne okna, a z drugiej strony no zapadła mi w pamięć scena czerwonego nieba nad Rosją. No ładnie osiągnęli ten efekt. Tak mimochodem, a jednak robiło wrażenie.
Tak i od razu wiemy, w jakiej rzeczywistości się nasz główny bohater znajduje, takiej wykrzywionej właśnie, pełnej propagandy i nieprawdy.
Mhm. Mhm.
I to było bardzo fajne i szkoda, że czasem Agnieszka Holland no właśnie w sferze już takiej opowieści nie miała tyle odwagi i tego zaufania, jak sobie powiedzieliśmy, żeby troszeczkę mocniej to poprowadzić i żeby jednak...
Mhm. Albo wręcz na odwrót delikatniej i bazować na niedopowiedzeniach i może nie potrzeba tyle tych dialogów i trzy razy upewniania się, tak, jadę na Ukrainę, tak, tam jest wielki głód, tak, tamten dziennikarz zginął za prawdę.
A no może też... No to na pewno. Tak.
Myślę, że takim najlepszym dowodem na to, jak bardzo ten film jest ugrzeczniony i sztywny, taki niemrawy, jest fakt, że pod względem aktorskim największą przyjemność sprawiają złole, czyli postacie, które mogły sobie bardziej odpuścić ten kręgosłup moralny i mogły się zabawić w tego upiornego złego. I tak oto najlepiej zdecydowanie nam się ogląda Krzysztofa Pieczyńskiego i Petera Sarsgaarda. I pod tym względem to jest bardzo fajny film, zwłaszcza postać Petera Sarsgaarda sprawiła mi ogromną przyjemność, ponieważ mam takie wrażenie, że tak naprawdę to była jedyna prawdziwa kreacja aktorska w tym filmie. Czułam tragizm tej postaci jako jedynej, ponieważ była to osoba, która wierzyła w tę ideę stalinizmu, wierzyła, że to jest nowy, lepszy świat, dlatego tym bardziej trudno było jej się przyznać, że no, te ofiary dla tego nowego świata są już zdecydowanie za duże. A z drugiej strony Po prostu wygodnie mu się żyło w tej Moskwie i po prostu to była jego druga ojczyzna. Ale to moim zdaniem tym bardziej udowadnia, że właśnie ci bardziej doświadczeni aktorzy zdecydowanie lepiej potrafili sprzedać swoje postacie.
Jak widzicie, pomimo pewnej nijakości Obywatela Jonesa jesteśmy w stanie znaleźć kilka elementów, które w jakiś sposób windują ten film i ratują go i przez co lepiej się go ogląda.
Poza tym ta alchemia kinowa dla każdego jest trochę inna, dlatego dla nas może to nie zadziałało, ale wy oglądaliście ten film z zapartym tchem, dlatego jesteśmy ciekawi, co wy sądzicie o tym filmie, a od nas póki co to by było na tyle. Pa!